I remember that happy day when I finally proposed to my high school sweetheart.
Pamiętam dzień, w którym oświadczyłem się swojej dziewczynie.
I was so excited, I literally counted down the days until the wedding date.
Byłem tak podekscytowany, że liczyłem dni do naszego ślubu.
But the thing that I looked forward to the most
Nie mogłem się doczekać tego, że już zawsze będziemy razem,
was just being able to be together, to live life together, finally be with each other.
że nasze życie będzie już na zawsze wspólne.
No more good nights over the phone, no more vacations or trips without each other, no more heartsick goodbyes.
Nie będziemy sobie mówili dobranoc przez telefon, ani wyjeżdżali osobno na wakacje. Nigdy więcej przygnębiających pożegnań.
Wherever I would be, there she could be too.
Gdziekolwiek będę, tam będzie i moja żona.
And it's that same kind of eagerness, the eagerness of a groom who just can't wait for the wedding day.
To samo przejęcie, podobne do podekscytowania pana młodego wyczekującego dnia ślubu, słyszę w słowach Jezusa z 14 rozdziału Ewangelii Świętego Jana.
That eagerness that I hear in the voice of Jesus in John chapter 14, verse 2 and 3. He says, I go to prepare a place for you, and if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also.
Idę przygotować wam miejsce, a jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem, i wy byli.
And that's the voice of the heavenly groom saying, I am coming again, and I can't wait to be with you.
Oto głos niebiańskiego oblubieńca, który mówi: wkrótce powrócę.
Man, you can't help but realize that what's highest on his mind is getting to be with us for eternity.
Nie mogę doczekać się naszego spotkania. Jezus nie może już doczekać się wieczności, którą spędzi razem z nami.
I can lift up my head knowing that Jesus is coming, and that he's coming as that heavenly groom.
Mogę podnieść głowę, wiedząc, że Jezus przychodzi jako niebiański Pan młody, który nie może już doczekać się dnia, kiedy będę tam, gdzie i On jest.
Can't wait for that day that where he is, I can be with him.